Nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym. Dzisiaj powiem coś na temat błonnika. Czy błonnik wspomaga nasze jelita? Czy on jest absolutnie niezbędny? Czy musimy spożywać go 40 gramów, tak jak mówią oficjalne zalecenia? I czy bez błonnika grozi nam nowotwór jelita grubego? Zostań ze mną, jeżeli film Cię interesuje. Pamiętam, jak na studiach uczyłam się na temat błonnika i dowiedziałam się, że powinniśmy jeść 40 gramów błonnika w diecie, ale jednocześnie, kiedy spożywamy większe ilości błonnika, na przykład są to płatki na śniadanie, to absolutnie powinny być łączone z mlekiem, ponieważ błonnik powoduje wypłukiwanie wapnia z diety i osoby, które mieszkają w Afryce, rzadziej cierpią na nowotwór jelita grubego właśnie przez to, że spożywają błonnik. No niestety, okazało się, że to, co uczymy się na studiach, jest to jakaś wiedza powierzchowna i nikt nam do końca nie tłumaczy, o co chodzi, bo ja nigdy nie potrafiłam uzyskać informacji, dlaczego właśnie jest tak, że ja do produktów, które zawierają błonnik, muszę dodać mleko. Po pierwsze, mleko zawiera taki wapń, który biodostępność ma nikłą. A co powoduje, że jednak produkty z błonnikiem wyciągają ten wapń z naszego organizmu? No chodzi tutaj o kwas fitynowy, którego nie powinniśmy się tak do końca bać. Ten kwas fitynowy jest związany ze wszystkim, co zawiera rzeczywiście błonnik, a więc będą to orzechy, będą to pestki, będą to zboża właśnie takie z grubego przemiału, czyli z tą łuską zewnętrzną, bo ta łuska będzie zawierała kwas fitynowy i wiele osób mówi o tym, że trzeba wszystko kompletnie moczyć przez 12 godzin, żeby usunąć kwas fitynowy. Otóż kwas fitynowy ma swoje też dobre strony. No takie, że na przykład wiedząc o tym, że łączy jednak się z wapniem, go wypłukuje z organizmu, no to łączy się również z metalami ciężkimi, których obecnie w diecie jest dużo. Dlatego tutaj czasami po prostu wystarczy zastosować rozdzielność w diecie. Ten błonnik ma swoje lepsze i gorszą stronę. Bo z jednej strony mamy błonnik taki, jaki jest zawarty na przykład w owocach. To jest błonnik, który ma taką zdolność żelowania. On dzięki temu, że żeluje, łączy się z toksynami i zwiększa wydalanie z naszego organizmu. Czyli rzeczywiście może być tak, że jedzenie owoców może spowodować połączenie się z toksynami i wyrzucenie ich z organizmu. Mamy też błonnik typu celuloza, który mamy w warzywach, mamy w owocach, no mamy też w zbożach. Ta celuloza będzie powodowała takie To jest taka pożywka dla naszych kultur bakterii, czyli nasze dobre kultury bakterii w jelitach muszą dostać ten błonnik, żeby miały nad czym wzrastać. To jest taki nawóz dla tych naszych korzystnych bakterii i taki prebiotyk. No, mamy też jeszcze błonnik, który jest związany ze zbożami. Tych błonników jest kilka rodzajów i ten błonnik może być dla nas problematyczny, dlatego że wiele osób w dzisiejszych czasach cierpi na tak zwany zespół jelita nadwrażliwego, o którym już też mówiłam tutaj w jednym filmie. Możemy mieć jakieś nadżerki w układzie pokarmowym, możemy mieć jakieś przekrwione jelita, krwawienie, chorobę leśniowskiego Crohna. No tutaj jest dużo takich sytuacji, w których wiemy, że ten błonnik może być zbyt agresywny. Dlatego też wiele osób źle reaguje na produkty pełnoziarniste, czy choćby grykę. I może się okazać, że dobrze reagujesz na chleb gryczany. Po pierwsze dlatego, że on już jest zmielony, po drugie dlatego, że tam zadziałał zakwas, czyli taki 12 czy 24-godzinny, a nawet 48-godzinny zakwas z chleba gryczanego może spowodować rozłożenie częściowo, rozpulchnienie tego błonnika, co spowoduje, że on jest łagodniejszy dla naszych jelit, ale również troszeczkę usuwa tego kwasu fitynowego. I teraz błonnik tak i nie. Jeżeli ktoś ma problem ze wzdęciami, to owoce nie będą dla niego dobre, bo będą nasilały wzdęcia, więc z jednej strony no niby zbiera to toksyny, ale z drugiej strony nasila dysbiozę, ponieważ tam następuje nadmierna fermentacja, zbiera się za dużo gazów. Jeżeli wprowadzimy zboża, a masz podrażnione już jelita, no to może się okazać, że niestety taki błonnik również nie jest dobry. Więc jaki? No to może warzywa. Spróbuj warzywa. Są osoby, które w sytuacji, w której mają dysbiozę w jelitach, cierpią na różne problemy, wzdęcia, zaparcia, biegunki i tak dalej, nie mogą jeść w ogóle zbóż. Są takie diety, które się wprowadza w mocnych dysbiozach jelitowych, które są oparte o to, że nie ma w nich w ogóle warzyw i w ogóle owoców. To się wprowadza na jakiś czas, tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie, 4 tygodnie maksymalnie, a później próbuje się rozszerzyć dietę. Więc jeżeli należy do osób, które nie mogą jeść produktów surowych, owoców, po warzywach masz wzdęcia, to musisz spróbować suplementacji, dlatego że niestety te nasze kosmki jelitowe, one potrzebują pokarmu. Dla nich pokarmem będzie to, co wytwarzają dobre kultury bakterii, to, co powstaje podczas fermentacji, krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, więc takimi dobrymi produktami, które wspomagają jelita i które pomogą Ci później zastosować produkty, no właśnie typu warzywa, owoce i tak dalej, to będą kwas kaprylowy, który możesz znaleźć na przykład w tłuszczu kokosowym, Krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, tutaj dobrze się sprawdzi suplementacja takich kwasów tłuszczowych, ale też pamiętaj o takich produktach na przykład jak masło, które również zawiera kwasy krótkołańcuchowe, które niekoniecznie dojdą tam do końca jelit, ale też są dla naszego organizmu potrzebne. Tutaj może się sprawdzić również skrobia oporna na trawienie. Tą skrobię, pomimo tego, że ugotujesz produkt, to zawsze i trochę zostaje. Tutaj dobre będą ziemniaki, niedojrzałe banany, które można sobie obrobić termicznie. No, skrobia oporna na trawienie znajduje się również w zbożach. I to, co powiedziałam wcześniej, że błonnik ze zbóż może działać drażniąco, ale przecież na początek możesz zastosować zboża oczyszczone, czyli biały ryż, kaszę jaglaną, która już też została oczyszczona z łuski, wcześniej była przecież prosem, czy innego rodzaju zboża, no raczej unikaj pszenicy. I ta skrobia oporna będzie też pożywką dla kultur bakterii, będzie też pożywką dla kultur bakterii, które fermentując wytwarzają pożywkę dla Twoich jelit. Co jeszcze może być pomocne dla Twoich jelit? Są produkty fermentowane, wprowadzenie enzymów, nawet naturalne enzymy. Można enzymy kupić jako suplement, a można wprowadzić naturalne, na przykład enzym, który znajdziemy w ananasie, czyli jedzenie surowych ananasów również może być pomocne, a jeżeli nie, no to szukaj suplementów z tymi naturalnymi enzymami. Więc błonnik, tak jak powiedziałam, ma swoją dobrą i złą stronę. Dobra strona błonnika jest taka, że rzeczywiście on korzystnie wpływa, bo może zbierać toksyny z jelit, może też być i jest pożywką dla dobrych kultur bakterii, ale może mieć złą stronę, może nadmiernie zabierać minerały z naszego organizmu, może mieć też taką złą stronę, że chelatuje nam pierwiastki, które byłyby odżywcze dla naszego organizmu, może też podrażniać nasze jelita, może powodować nadmierną fermentację i wzdęcia, więc tutaj warto się temu przyjrzeć. Ale kochane, jeżeli temat jest zbyt skomplikowany i myślisz sobie, o matko, myślałam, że to jest dużo prostsze, że po prostu wystarczy jeść błonnik i już będę zdrową osobą, to nie, no bo błonnik czasami może niestety zaszkodzić, czasami trzeba wprowadzić go troszeczkę później. To ja już dzisiaj zapraszam Cię na wykład, który prowadzi Kamila Lipowicz, dotyczący właśnie jelit. Wykład, link do tego wykładu, gdzie się zapisać, znajdziesz tam poniżej, wkleję. A póki co możesz ściągnąć nasz darmowy poradnik dotyczący bólu brzucha i jak sobie z bólem brzucha poradzić i z czego on może wynikać. Również link jest na dole, także mam nadzieję, że troszeczkę rozwiązałam Twoje Problemy, zapraszam Cię na wykład do naszej Akademii Ajwen prostym językiem, z gotowymi rozwiązaniami i na pewno usłyszysz mnóstwo, mnóstwo ciekawych rzeczy, jak sobie pomóc, bo to jest niewiarygodne, jak wiele osób cierpi na różnego rodzaju dolegliwości związane z jelitami i na pewno nieraz usłyszałaś diagnozę, że jest to zespół jelita drażliwego, a wcale tak nie musi być. Do zobaczenia, oczywiście lajkujemy i subskrybujemy.